Witam Was bardzo serdecznie w nowym sezonie Polskie Gospodarstwo. Jest ze mną Dominik.
Cześć.
I będzie sezon, tak, tak trochę o sezonie powiedzmy, to będzie sezon od zera. Mm.
To jest taki odcinek informacyjny, co, po co, na co i dlaczego.
Tak. I mamy na początku po pięć tysięcy. Dominik też, tak jak ja. I mamy takie gospodarstwo.
Dopiero dostałem.
No i co?
No może najpierw powiem takie te, no gramy na mapie yy, Polish Land Village.
Zarąbistej. Bardzo wam dobrze znanej.
Od Stop Teamu serdecznie pozdrawiamy i w ogóle.
Tak. Yy.
Będziemy zaczynali tak od zera, tak, tak na początku takie kilka podstawowych maszyn, żeby...
Ja ma, mogę wam już powiedzieć, za niedługo szykuje się. Będziecie już bardziej chcieli oglądać na pewno filmy. No bo będzie epic. Tak mogę wam zdradzić dwieście F P S.
A, a kiedy jest w końcu? A dobra.
Na święta po świętach. Yy, dobra. No i to tak.
Może przedstawimy.
Przestawimy może maszynki, to ja opowiem o swojej, a potem Dominik, bo Dominik ma tam osobną, to ma.
No.
Jeszcze może się ktoś wprowadzi na tą, albo jakiś widz.
No a czemu nie?
Dobra, no to tak. Tutaj mamy Fiata sto dwadzieścia sześć P Blue Yeti.
Blue Yeti. Blue Edition.
No.
No, standardowo.
I tak.
Śmiałem to.
Tu mamy sto dwadzieścia.
Kto?
No mów, mów, co chciałeś?
Ja mówię, mieliśmy kiedyś malucha i kto taki domyślił się, żeby z tyłu takie liche okna zrobić do otwierania, że tylko troszeczkę. I w lato ci lecisz wszystkie okna potwierane i ci duszno.
Dobra. Nie mogę wam zdradzić, ja i Dominik mamy tylko po jednym traktorze. No na początku. Bo tak modów to mamy giga pięćset, mogę wam zdradzić.
Ty. Więcej, bo jeszcze i mapa.
Mapa jeszcze, no.
No to około osiemset.
No to mamy tutaj tak parę odcinków na pewno rzeźni wcześniemy, bo to...
Nie no, może parę odcinków, ale ja myślałem, żeby trochę też się ludziom, ludziom nie zanudziło to, że po prostu będziemy trochę poza odcinkami, bo i tak i tak będziemy grać poza odcinkami.
No. I też zrobimy takie, przyspieszę wam jak będziemy kosić i tam będziemy zanudzać, to wam przyspieszę.
No. Takie, ja myślałem w ogóle, żeby na początku nagrać taki pierwszy odcinek, tak ja myślę, z jakiej pracy, a potem, żeby się ludziom nie nudziło, to po prostu będziesz nagrywał, ale jest przyspieszony.
No. I tak. sześćdziesiątka bardzo wam pewnie dobrze znana od Rockstara. Full script.
Te wszystkie.
No.
Ja ci zamknę.
Tutaj pięknie siedzimy.
Nie mogę.
Dobra.
Ale ci powiem, że chyba jest ono niekompatybilne do...
Z czym?
Teraz widzisz, jakby się otwierały drzwi.
Tak.
Ty czemu tak na boku siedzę?
Dobra, no bo to móc kamery.
O kurde.
Yy, tu mamy Sigmę, P L, yy, P K, znaczy się cztery tysiące.
Gdzie jesteś?
Ja będę tylko sprzedawał, bo mam tylko kury. Kurom to tam trochę rzucę jedną kostkę na rok i wystarczy.
Nie no, trochę musisz rzucić. Co masz belki, jedną belkę na rok.
No. Tu Poznaniaka.
No. Może ja od niego, ja może od Norberta kupię jeszcze, nie wiem.
No. No jeszcze się zastanowię.
Bo bida w kraju.
Pług trzyskibowy. Mm, nie wiem dokładnie jaki, ale bardzo ładny model, mi się podoba.
Mi się wydaje, że Fortnite.
Lejek, rozsiewacz.
Bo ja nie wiem, on jest wyższy od ciebie, ja nie widzę.
To, to do nawozu. I tu kultywatorek Forsznyta.
<laughs> Ty widzisz to? To on jest wyższy od ciebie.
<laughs> Nie, czoło tak.
To, to dwa metry ma.
Y, tak, tutaj <laughs> Forsznit, kultywatorek.
No, też fajne.
Lizarda, przyczepka. Mam...
Ej, a on ma te animacje te gleby tak jak u Fonsiego.
Tak.
O.
Y, mam dwadzieścia pięć kur posiadam obecnie. No i tak, możemy iść do...
To zobaczymy, co tutaj masz.
A, i sezon będzie jak najbardziej realny, czyli nie, nie teleportujemy się.
To i nie biegamy szybko.
Dobra. No nie, to szybko.
Czekaj na mnie.
Dobra, to mogę tak trochę przyspieszyć, aby nie zanudzać. Ja pierniczę.
Dobra, tutaj już wchodzimy tak na legalu.
Regalu. Kurde, dwójka.
No, no.
Jak jest normal?
To mnie wkurza, ty.
Zajebiście. Dobra.
Dobra, chodź. To jest wszystko przygotowane do żniw. No i tak sobie może ty wiatr to jest yy, yy, samozbierająca Sipa z trzynastki, bardzo dobry model.
No.
Mi się bardzo właśnie podobała. Tutaj mamy Leja, jakiś tam normalny. Myślę, że dobrze by...
Dzisiaj wyszedł.
No, ser... Ona... <laughs> e, dobra. E, tutaj mam Sigma Z dwieście dwadzieścia cztery jeden.
Tak.
No, wola, wolałbym Welgelkę A P czterdzieści parę, tam czterysta parę.
Ale ona nie zbiera ten yy, kostek yy, dla przyczepy.
Ale ja mówię o takiej starej wersji, jest taka fajna, kiedyś w jedenaście jeszcze było chyba.
A, no, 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 dobra, no, już. No.
Chodź tutaj.
Jestem.
Tutaj mamy kosiarkę rotacyjną, yy, co to jest? Z sto pięć, sto tysięcy za nią dałem w P R L-u, ale działa. Yy, agregat yy, uprawowo-sielny z wałem dociskowym.
No.
Też fajny, tutaj siewnik konny.
Tu puk...
Rzepak nawet sieje, jak się postara.
No. Tu puk kupiliśmy z tej samej firmy.
To trzeba... Tego samego roku, tego samego dnia nawet.
No. Też zacznij.
Mówię, dwójkami nie będę orał. E, tutaj mamy przewracarkę siedmiu, nie wiem jak to, gwiazdową, nie wiem.
Gwiazdową.
Ja wiem, że gwiazdową, tylko nie, no może i ten.
Gwiazdową. No bo ma siedem gwiazd i się mówi na to gwiazdową u nas.
Weź się nas.
Tutaj <laughs> Fiat, Fiat, <laughs> jakiego to miał być koloru?
Miała być yy, kości słoniowej, ale nie wyszło.
No.
I przyczepa autosanka D czterdzieści chyba sześć.
Coś dzisiaj wyszło.
No też bardzo fajna.
<laughs> Trzydziestka coś dzisiaj wyszło.
I no i coś, co ja, nie wiem, zakochałem się w tym. On mi tylko na Steamie napisał, żebym tylko na L S World wbił.
No.
Wbiłem i się po prostu, nie wiem, zrobiłem co chciałem.
Tak. Już jak pamiętacie z Ursusowa V jeden kropka dwa czerwone błot, te żółte błotniki.
W końcu malowany.
No, <laughs> tur jest.
E, no, przyczepka, no,
Miał już Dominik wcześniej tur, ale to takie działo jakby nie chciał.
e, przyczepka, no i tam
Przyczepka, którą się chciałem pochwalić, Dominikowi, a mi zajebał, a to szczegół.
<laughs> sam. Chcesz? Chcę. No to dawaj. No i tutaj mam jeszcze y, łyżkę, taką normalną.
To jeszcze tu twoje hobby.
A, nie hobby, tylko zarobek, ja to wszystko otrzymuję.
O, zarobek życia. Jo, ty tu masz słomę, matko boska.
No, ja na początku tej od, od drugiej strony stawiam, ale patrzę, ja, jak ja odstawię od pod ścianą klatki tutaj postawię, jak ja dojdę do tych króli?
Chciałbyś mieć taką klatkę w realu?
Nie.
Czemu?
Nie wiem. Ale taki gościu jest tam od nas może z piętnaście, z dwadzieścia kilometrów, to on po prostu na dziesięciu hektarach lasu króliki chowa. Bez ogrodzenia, bez niczego. On tylko je na zi-, na noc chowa, yy, zawołuje i po prostu do takiej tej, do takiego ogrodzenia wchodzą.
O, to jeszcze tak. Dominik ma ile? dziesięć krów. Na początek.
No tak.
I tak.
I jakie pola? No to te pole mam.
No właśnie.
Chcę mieć te pole, te i jeszcze jakąś tam łąkę.
To pszenicy.
Tylko jeszcze nie wiem jaką.
No i łąki to tam twoje to możesz wybrać. Jeszcze jakieś kukurydzy chciałeś, nie?
Tak, ale myślałem, że tutaj obok to może nie, ale gdzieś tam dalej. Jeszcze sobie muszę zobaczyć.
No, ja sobie wezmę chyba trzy pola.
O, tutaj może. Ja też tak myślę.
To pole tutaj.
Nie no, może wiesz co, to ja może sobie z dwa wezmę i trochę łąki, bo tak.
No.
No po prostu potem.
Tutaj możesz dzierżawić przecież łąkę jakąś. To tu rzepak około mojego domu jest jedno moje pole.
No tam łąki to gdzieś. Czekaj, ja pójdę zobaczę, bo ja nie wiem.
Tu jęczmienia drugie.
Gdzie?
No tu koło domu mam dwa pola na razie. Bo potem to wiecie, tam podkupię od sąsiada i ten. Jeszcze tak dalej mam yy, tutaj koło skupu. Tak za skupem mam pszenicy.
Serio?
No, bo tak chciałem sobie.
Pokaż.
Takie większe trochę.
Nie masz tej pszenicy. A, tutaj, te małe.
No i trzy pola. Jakoś się będzie rozwijała ta gospodarka nasza.
No spokojnie. Rzepaku masz teraz?
O Jezu, kocam się. No, że, rzepak mam jeden. Aha, jeszcze statystyki na początek. Na pewno jeszcze wam pokażemy. Znaczy się, będziemy wywozić odcinek. Może przyspieszony zrobimy, bo tak, mamy po siedemnaście tysięcy każdego i podzielimy się na połowę.
Ja... Ta, ja to od razu będę sprzedawał. <laughs>
No. I napiszcie jak <laughs> możecie, bo się nie chcę tak sprawdzić, ale słabe sprawdzę pewnie. Yy, czy wiecie jak działa kalkulator w tym? Bo mam tu w modach, ale nie wiem.
No, czasami by się przydał.
No, jak widzicie, to nagrywam to o dziewiętnastej czterdzieści osiem w piątek dwunastego. Jutro mam nadzieję, że to zobaczycie.
Może nie trzynastego. Ty! Ale by było.
Dobrze, że ty...
<laughs> A nie, dziś osiem, dziś jest ten, osiemnasty.
No.
A ty mówisz piątek dwunastego. Co?
Ja piątego osiemnastego? Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Jest grudzień.
Może tu na święta jakąś choinkę pierdolnę na środku. Nie wiem, zastanowię się.
Można, można.
No i...
Fajerwerki będą na nowy rok.
O, właśnie. I na, na jakieś święta będzie jakieś...
Ty, o dawaj taki odcinek. Nie, bo...
Zrobimy tak, żeby nam komputer wykryli.
<laughs> Taki odcinek, że wiesz co? Dodać <laughs> czasy, z- u ciebie czas zmienić w tym, w L, na komputerze i potem ten. I zrobić fajerwerki na, na początek roku. Że na początek roku.
Szkolnego. <laughs> Dobra. No to...
<laughs> Dobra.
Jak wam się sezon spodobał, to dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę. I za niedługo, jak wam mówię, będzie taki jakoś film. Będziecie... No, no, mam nadzieję, że wam się bardzo spodobał, bo tak powiem wam, że w połowie dzięki wam kupiłem.
Bo takich serii to jest mało.
A taka seria, je, wiesz, to co będzie za niedługo, to w połowie dla YouTube'a to kupiłem.
Że co?
Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
No cześć i oglądajcie.